Witajcie wszyscy nasi rok.
Siemandero, z tej strony Maciek i Tata. Dzisiaj sobie przetestujemy petardy.
Tata i Maciek.
Mianowicie to są CHINABÖLLERy od Funke. Takie oraz takie, takie porównanko w sumie. Otrzymaliśmy te petardy od sklepu Fajerwerkishop, więc gorąco dziękujemy panu Michałowi za podesłanie nam tych dwóch paczuszek do testu. Link znajduje się e, klasycznie w opisie, jak i w komentarzu przypięty przeze mnie. Cena dwanaście złotych jeśli chodzi o te, no i siedem złotych jeśli chodzi o te.
Czym się różnią? <laughs>
W sumie tu jest sześć sztuk i tutaj jest sześć sztuk, tylko że te są większe, grubsze, a te są mniejsze, takie zgrabniejsze.
A gramaturowo?
Nie wiem, zaraz powiem.
Aha.
Najpierw te tańsze nazywają się jakby większej nazwy i jakby no żadnej nazwy takiej nie mają. Tutaj tylko piszę Sans Chlorate in Perchlorate. Nie wiem po jakiemu to jest. Na pewno nie po angielsku. E, produkcja chińska. Z przedniego opakowania możemy wyczytać. No i certyfikat C E jedenaście i cztery grama na sześć sztuk, czyli prawie dwa gramy. Jeden z kawałkiem. E, instrukcja obsługi akurat nie ma w języku polskim, jest po niemiecku. Certyfikat C E jak najbardziej jest. No. Numer partii dwadzieścia jeden E P jeden. No. Petardy popularne są w Niemczech, no bo oni to zazwyczaj odpalają jak jest Sylwester, nie? No, takie konfetti tak zwane. <laughs> I mamy jeszcze <laughs> I mamy jeszcze takie Tiger Bomb. Tiger Bomb, taki tygrysek. Tu mamy jakieś działania matematyczne <laughs> z ułamkami. Również produkcja chińska i mamy tutaj dwanaście gram, czyli dwa gramy na sztukę, nie? E, Również na P jeden są. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok Funke. No. Również instrukcja obsługi w języku niemieckim. No, takie petardki.
Dobrze.
Pokażę je z bliska.
Pokaż z bliska.
Tigerki, przód, tył. Artykuł numer osiem cztery osiem, e, cztery osiem cztery, sorka. Nie no to patrzę.
cztery, osiem, osiem.
Jak to wygląda? Te są akurat droższe. A te będą lepsze. Fajnie wyglądają.
Fajnie.
Jak to CHINABÖLLERy, to mają tekturę czy papier. Ale jak oni to robią? Nie wiem. <laughs> To jest najciekawsze.
Jakoś.
No, fajnie. Takie, taka nitka tu jest. No i jeszcze te mniejsze.
CHINABÖLLER B, a tamte są jakie? Tu C.
CHINABÖLLER C.
To są B, czyli jakby mniejsze. Dobra, łamiemy. Jak to wygląda? Takie dłuższe.
Dłuższy kolor też inny masz.
Mhm.
China bolerki. No zobaczymy.
No. Czy jakąś to ma moc, czy nie?
Zacznij od tej.
Zobaczymy. Takie podłużne. No, fajne, też taka nitka. Jakość wykonania podobna.
Czyżby palnik zamarzł?
Albo gazu nie mam. O!
I
No. Ale fajne, głośne, nie? Tiger Bomb. Zobaczymy. A, nie odbezpieczyłem. Lącik ten sam. Jeśli chodzi o huk, to nie wiem, to Tiger Bomb delikatnie cichsze. Ale zaraz, tam, zaraz pokażemy wam, co pozostaje. O, zgubię się. Dobra. Co pozostawia po sobie.
do sprzątania sobie.
No, mówię, tekturka, nie?
Na pewno będzie.
Jeżeli masz trochę paczek tego i do odpalenia, to no, trochę Saigonu zostaje.
Zobaczcie. Mega dużo. Nie wiem, karku czy pod, pod garnem, nie wiem, jak to się nazywa.
W sumie nie wiem, nie? Jakąś moc to ma? Zobaczymy tylko na tym. Jak rozerwie coś, jakąś część trawy, to możemy tam dać drugą sztukę też. O! Nie, to w sumie takiej mocy nie ma. Tylko
Tylko mega fajnie brudzi.
no konfetti. Mnóstwo papieru.
Mnóstwo. Oj, Boże kochany. Mnóstwo sprzątania w ziemi, synku.
No tutaj może mniejszy efekt, bo była...
Na opakowaniu pisze dwa gramy, więc
Może tu dwóch gram nie ma, nie? Ja nie wiem, no ale petarda cała pozostaje. Więc no.
po, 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 po czym zobaczyć?
Ale są głośne. <laughs>
Głośne są, to trzeba przyznać.
No. <laughs> Waga garnka około zero przecinek osiem kilo, czyli niecały kilogram.
Poszło pięknie.
No, są głośne, ale minusem jest to, że brudzą. <laughs> U, to te są słabsze.
Tam akurat jakoś, jakoś nam to nie wyszczeliło. Jeszcze dwie sztuki są. Konfetti.
Lepiej by to chyba wyglądało, jakby były przywieszone do jakiegoś, nie wiem, na jakiejś wysokości. Jakby te papierki spadały, to lepiej by to może wyglądało. O!
Widzisz, to, to są petardy typowo na imprezy.
Fru! No. <laughs> No.
Jak ktoś ma jakieś urodziny, inną taką imprezę tego typu,
Ale nie odpalać w suche dni. <laughs>
ale nie odpalać właśnie w suche dni, moi drodzy, bo
Jakby to jest quick match tam w środku? Może nie quick match, nie wiem.
nie, tektura, synku, tektura się gubi. Będziemy musieli to przynieść wodę i wszystko pogasić.
No.
Czyli petarda, petarda, która nadaje się właśnie na mokre dni, na imprezy, godne polecenia.
Dobra, idziemy. <laughs>
I przede wszystkim też uwaga, rozwaga, bo wiadomo, że to może zrobić krzywdę. Nie kozaczymy. Ok. Także sami wiecie, gdzie można je kupić. dwanaście złotych i siedem złotych.
No.
siedem, dwanaście. Także zapraszamy Was na zakupy, a my się z Wami żegnamy gorąco.
No.
Do następnych odcinków.
Trzymta się, siema.